Mnie to nie rusza, bo ja trochę poznałem ten świat i naprawdę wolę być sam, niż tam nawzajem sobie dupę liżą, jajca sobie wyliżą i wszyscy mnie atakują. Koło chuja mi to lata.
Lepiej z modrym.
Dobra. To już pytanie mam do Kasjo ogólnie, nie? Bo tam Fame MMA zawsze mówi, że Prime MMA to jest największa patologia, bo na konferencji się leją i w ogóle. A na ostatniej gali pobiło się raz Ambro z bombą, później Szeliga dostał na łeb i czy to nie zahacza taką hipokryzję jakby?
Znaczy, no tam jest dużo hipokryzji. No ja już widziałem to. Nie zależy mi tak dużo o nich mówić. Oni próbują nam cały czas pod górkę robić. To jest przykre. U nas jest ochrona Focus, która dzisiaj nie ma zbytnio do roboty, chyba że Soroko zaraz coś odpierdoli, więc dobrze ochraniają nas.
I Ewa mi wypierdoli na szczenę, wiesz.
A tak to dużo tam jest hipokryzji, wiesz.
Na krakowską jedzie.
Dużo zawodników narzeka, że ma depresję, tutaj potem wychodzą o mlekołaku, nie wiem, 20-minutowy filmik, jak jest patologiczny, a tutaj mówią o Jacku Murańskim, że się zachowuje jak patol. Te filmiki widziałem, że już są usunięte o mlekołaku, bo tam ładnie zadziałał, albo sam, albo z Fame MMA, więc jest dużo hipokryzji. No, najlepiej nie będę się za dużo wypowiadał, bo tutaj mamy gości, więc skupię się na nich, ale fajnie jakby Boxdel wypowiedział się o tych kryptowalutach, nie, które zrobili. Albo Wardęga może by się zainteresował, bo tak to wszystkie te komentary atakują Don Kasjo, bo są podpisane w fejmie.
No właśnie
Tak to o niczym innym nie mówią, tylko jak Bąbelek ich poprosił, żeby dobra, teraz idziemy wszyscy Don Kasjo, może go w końcu udupimy. Mnie ciężko zniszczyć, bo ja świadomie wszedłem w ten show biznes i raczej z planem i wiem, możliwe, że nie wiem jeszcze, z czym to się wszystko je, ale cały czas to poznaję i sobie analizuję, więc spokojnie jestem na to.
Ale ogólnie dorzucę od siebie, że jak odchodziłeś z Fejmu, zawsze mówiłeś, że Boxdel to jest chorągiewa i że Krycha bez ciebie nic nie znaczy, bo jest mega nudny. No i co okazuje się, że Krycha odchodzi z Fejmu, bo mówi, że nie ma pomysłu na siebie, a Boxdela każdy ciśnie, że jak wiatr zawieje, że Bagieta teraz na topie, to go zaprasza do aferek, jak Denis Załęcki na topie, to liże mu dupę. No i w sumie tak wychodzi na to, że miałeś rację, nie?
No Boxdel tak jest, ale też bym nie krytykował go, pewnie ludzie tutaj obok, ja też nie będę wymieniał nazwiskami, ale każdy, kto w ten show biznes wszedł, to widzi, jak to wszystko wygląda z boku. Ja wiele sytuacji miałem, gdzie podchodzi do mnie ktoś, napierdala na tego, na tego, a potem chwilę patrzysz i się łapiesz za głowę, bo oni już siedzą i piją kawę. A jak do mnie dochodziły pewne słowa, to mówię, no nie, no to pewnie go nienawidzi tego, nie? Tej osoby, a zaraz patrzę, oni siedzą i piją piją kawę razem, więc no ja już z przymrużeniem oka to wszystko biorę i bym nie atakował tylko Boxdela, bo praktycznie w 90% to cały ten show biznes jest taki, że jak wiatr zawieje. No i tyle, ale fajnie jakby Wardęga, skoro jest taki niby bezstronny, chce zostać przynajmniej taki obiektywny, no to fajnie jakby wyjaśnił te kryptowaluty, które Fame MMA zrobiło.
No jak nie przedłużą z nim,
Słucham?
umowy, to na pewno.
Jeszcze raz.
Jak z nim umowy nie przedłużą, to na pewno coś wrzuci. Jak z nim przedłużą umowę, to pewnie nic nie da.
No pewnie tak. Tak jak większość komentarzy atakuje nas, no bo są wszyscy podpisani w Fejmie, więc no mnie takie rzeczy nie ruszają, nawet mnie to bardziej buduje, że jak się mnie obawia taki Boxdel, skoro musi całą armię poprosić, żeby, wiesz, te w miniaturkach pisali Boxdel zezłomował Don Kasjo, to.
Filmik nagrać jeden.
Mnie to nie rusza, bo ja trochę poznałem ten świat i naprawdę wolę być sam, niż tam nawzajem sobie dupę liżą, jajca sobie wyliżą i wszyscy mnie atakują. Koło chuja mi to lata.
Lepiej z mądrym stracić niż kurwa z głupim zyskać, kurwa.
Jak?
Lepiej z mądrym stracić niż z głupim zyskać, kurwa.
No.
Oj.
I sentencja od Soroka. To